Helikopter, helikopter, para kofer, para kofer. Helikopter, helikopter, šaljem ako treba. Para kofer, para kofer, da bacaš sa neba. Helikopter, helikopter, koliko treba zlata. Samo da od doma otvoriš mi vrata.
A, ósme miejsce może być. Znaczy pewnie będę gdzieś 17, może być.
Dzięki.
Ma ktoś live'a?
Piotr.
Piotr?
Pytam się, co go coś.
A.
Zmutował się pewnie.
Mutę.
Oj, oj, oj.
To może mieć.
Otwarte. A co chciałeś, Pieczyk?
No, ja pytałem, czy ktoś ma live'a, to MateLeLe pytał coś Piotera.
No, znaczy ja się pytam, czemu się pytasz, że ktoś coś ma live'a.
No bo jestem ciekawy, czy będę miał co oglądać potem.
No podejrzewam, że... Znaczy, najprędzej to pewnie Pietrek.
No ja nagram, jak się nie rozpierdolę i nie wkurwię.
Dobra.
<laughs>
O, Dońki jadą.
Szanse są pół na pół.
Będzie dobrze.
Nara, chcesz mnie wyprzedzić?
Pierdolony. Co się stało?
No, Spaju, gratuluję.
Nie wcisnąłem przycisku, kurwa, dobrego.
Widziałem to, bo...
Co, kara dla spaja?
Tak.
Dobra. Foczek, idź. O chuj.
Kto tam pojechał, ty?
Piotr.
Kupcia gdzieś tam też światło.
No który debil?
O, coś tu się z tyłu. Kto to obok mnie? Pieczyk. Uwaga. Ja i tak zjeżdżam, Pieczyk.
Ja się bałem o swoje życie i zdrowie.
Bo ktoś cię strzelił, MateLeLe?
Ja.
Jakaś Force India.
Bo ja tak myślałem, kurde, ja strzała nie dostałem, patrzę tu, się obracają za mną.
To tam powosa zwierza toru. Panoramix.
Nie, ja przejechałem czyściutko.
Otóż nie.
To kto taki mądry?
No Pieczyk gdzieś tam też tarka go prawie złapała.
Ale się naraz z Dońkiem pierze.
O ja pierdolę, ale odjebałem.
Ojej.
Szerzej się odjęło. A Matias zjeżdża, fajnie było.
Słupki lecą.
Matias, fajnie było z tobą powalczyć.
Zaraz wrócę.
Kiedy?
No bo muszę przejechać ten, przez speedlane.
Potem.
<laughs> Potem właśnie.
Potem to jest najlepszy termin. Pamiętajcie.
Co takiego?
Potem to jest najlepszy termin.
O kurwa, zarobiłem strzała w bok od kogoś wcześniej.
No to potem.
A,
Od lewej do prawej.
Pieczyk mi zasponsorował uszkodzenie.
Ja w ogóle szósty jadę, nawet nie wiem jak.
Zobacz jak.
Ja mam prędkości.
Kurwa, no i na chuj ty walczysz?
Warto było zwiększyć skrzynię. Oj.
No kurwa nie walczę, dał jebany, to się miałem zatrzymać w tym zakręcie.
No ale szerzej jechałeś, a później zacząłeś prawo-lewa jechać.
No bo mnie rzuciło na kerbie, kurwa.
O, Piotrek już się zbliżył. Kolegę z Force Indii przyprowadził ze sobą. No i co, Piotrek będzie próbował to wyprzedzać, czy jednak trochę... Jednak pomyślał chłopak.
Walczą.
Kurde, Pietrek szybki na pewno.
Kurwa! Ja pierdolę, ty!
Chociaż Pietrek też.
Dawaj Foczek, Hamiltona z Verstappenem zrobimy.
Nie, nie, podziękuję. Ale to ty będziesz Verstappenem, co?
No
Kupcia
A wiesz co jest najlepsze?
chyba jo.
Tak?
Co?
Wiesz co jest najlepsze? Że straciłem trakcję dokładnie w taki sam sposób jak ty.
Co?
Ja odpuściłem, bo ja nie wiem, kiedy Piotrek zacznie hamować.
A, już mam rozjebany bolid. To chuj.
No kurwa. Ja też mam rozpierdolony i nie da się jechać.
Ty, nie wiem w sumie, czemu mnie tam rzuciło. Takie dupy było.
Nie wyprzedzaj tu, błagam.
O, kolejny akt walki pomiędzy Pieczykiem a Pietrkiem. Będzie ciekawie.
Nie no, żarty.
Oglądamy w pierwszych rzędach.
Pies.
Ej, kurwa, nie. Wycofanko.
To co, Pietrek? Ten Pietrek jakąś daj bombę będzie próbował na Pieczyku?
Już. Dobra, elo.
Herbos.
No nie wiem, co się okaże.
Kurwa, wiebie się.
No pierdolę, dobra.
Mówię, Pieczyk jakiś szybki, znaczy Pietrek jakiś.
User disconnected from your channel.
No spokojnie, oni tam se niech walczą, a my sobie pojedziemy za nimi. Oj, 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 oj. Widzę.
Ja w twoim śladzie.
Tak. Chciałem to powiedzieć.
Jo, dupia.
Donki walczą z Narą.
Kurwa mać.
Oj, swoją.
Co się stało?
Spina zrobił.
Traksy sobie wyłączyłem za szybko. No kurwa! Nie umiem wrócić na tor, ja jebie.
No wyleciałeś tak całkiem, całkiem?
Nie, obróciło mnie, wiesz, tyłem do kierunku jazdy i później cały czas mnie bokiem stawiało.
A, dobra, w tym sensie.
Ja pierdolę.
Foczek.
To ty chłopciarz, ile masz na tych twoich softach pięknych?
34.
Oho, to kiedy zjeżdżasz?
Gdzieś zaraz.
O chłopciarz, jakie tutaj daj bomba!
Na ryzyku.
A MateLeLe na hardach?
Ja już się bałem, bo nie miałem gdzie uciec, a widziałem Huberta w lusterku.
Ja właśnie też go widziałem.
Calculated.
Nie no, akurat to jak co, ale Hubert tylko... Hubert, co ja powiedziałem.
Dobra, wyhamowałem.
PD box?
Jo.
To tu czerwone miałeś?
Oj.
No.
No zajebiście.
O, chłop leży.
MateLeLe?
Jo.
Czułem. Bo jak to ma...
Dzięki, Tomek.
A Tomek na jakiej oponie?
Na hardach.
Nie, bo poleciał na T1.
No poleciałem na tych. Zjadła mnie tarka.
O nie, o nie, o nie.
Patryku, w jakim stanie masz opony?
Ja mam hardy.
A w jakim stanie?
W takim stanie, że mam 58%.
Dobra, to i tak dużo. Na jakich masz ciśnienia?
123, 120, 125 i 123.
Ejku, to ja mam 140 ciśnienia, mam 45%.
Nie wiem, bo to jest setup chyba Pieczyka z Hockenheimem.
Okej. No.
Niezmieniony. No, jestem w kanapce McLarena, zawsze to marzyłem.
A bo tam Pieczyk przed tobą jest?
A, no.
A, dobra.
Kogo blokować?
EmPiDiego.
A czego nie... Dobra jest.
Dobra.
Kooperacja Lotus McLaren.
Dzięki.
Ja nie lubię tej tarki. Wciągającej.
Daj tunel, ja na lewo pojadę. Dobra.
No kurwa, ale tu jest długi pit, ja pierdolę.
No.
To jeszcze ten stary, to wiesz. No a ten nowy to jeszcze byłby dłuższy chyba. Jeszcze box?
Kurwa.
Co, damage?
Nie, nie chcieli mnie złapać.
A.
Pewnie to byli mechanicy Dońka. Proszyłem.
To spoko.
Sorry.
Znów Doniek zjechał.
Ja nie wiem, teraz już. Może znowu przekroczył prędkość.
O, możliwe, bo tam jest ten zjebany wyjazd.
Może on źle tam właśnie nie wie, kiedy ma wciskać.
Ale dzięki Matiasowi wy wiecie kiedy. A on nie przychodzi na TeamSpeaka, to nie wiem.
Ale spierdoliłem, kurwa.
Znaczy, ja nawet nie wiem, o co chodzi.
Ja też.
No chodzi o to, że kiedy wyłączyć ogranicznik, żeby nie dostać
Za szybko się Tak.
Aha, to ja nie wiem, bo ja włączam tam, gdzie trzeba i działa.
Nie, no ja też.
Ile softy trzymają tak na oko?
8.
7, 8, 7.
To zajebiście.
EmPiDi, chcesz 10 okrążeń na softach przejechać?
Nie, ja na hardach jadę.
Na hardach teraz jedzie.
Ja wybieram bezpieczny wariant. <laughs> Ty lepiej uważaj na Piotera.
Ja jeszcze muszę założyć softy, ale założyć gdzieś tak za 3 okrążenia.
Ja mam do Piotera 3 sekundy. Nie, 5, o dobra, bo się zaktualizowało. 5 sekund.
No ja mam w trochę gorszym stanie opony, także niekorzystnie.
A kiedy byłeś w boksach?
Dwa okrążenia wcześniej.
A, no to jeszcze tak nie tak źle.
Przed wami.
Ale to jest ten moment, gdzie one puszczają właśnie w ciągu tych dwóch okrążeń.
Właśnie się kurwa zapatrzyłem w zakręcie na opony. Prawie prosto pojechałem.
Dlatego my dogoniliśmy go tak szybko.
Ale chujówka.
No ty, są 3 kółka, ja mam 1,5 sekundy do niego, nie?
A na jakich on oponach jedzie?
No on jedzie na czerwonych 11.
Czyżby Piotr prowadził?
No.
No przecież cały czas prowadzi. Do sekundę mam i 2 kółka. Na wyprzedzenie.
Ja nie wiem.
Nie no, to wyprzedzisz go na luzie, ja go nie wyprzedzę.
Mam nadzieję.
Oj!
Oj, sorry. Sorry.
On zawsze gdzieś tą strategię znajdzie.
Jezu, bałem się już.
No bo nie, jak nie masz prędkości, to szukasz w strategii, nie?
No ja próbowałem, ale przejazd przez pitlane, tak? Byłbym gdzieś kurwa przed Dońkiem.
No i chuj.
Bo cały w sumie dognałem chłopaków.
Tak się fajnie ten zakręt przyjeżdża, nie w tunelu.
Dobra, jestem za nim. Uff. No. Gdzie Piotr?
Czekaj, to ja z Tomkiem walczę czy z dziewiątką, bo już nie wiem.
Ze mną walczysz.
Weź go przyblokuj trochę.
<laughs> Boję się.
Tomek i Kupcierz już odpadli.
Dasz radę, Foczek. On nie ma opon.
Ale ja też nie.
<laughs> To ja uciekam. No i Foczek, ale jak tobie zajdą opony prędzej niż jemu. To po co ja mam blokować?
Kurwa, mogłem okrążenie wcześniej zjechać, zyskałbym.
No ja też mogłem was podciąć, kurwa, nie pomyślałem o tym.
Ale ja się bałem, że mi opony nie wytrzymają. Ale o dziwo bardzo dobrze trzymają. Ja mam teraz 48%.
Kurwa! A, no już się rozjebałem.
Ja mam 52.
Nie chuj, nie dojadę go.
No ja pierdolę, ja się nigdy tak o jeden punkt nie namęczyłem.
No on się jeszcze trzyma za mną to.
Kurwa, ja jestem taki spocony już prawie cały wyścig. Cały czas muszę w lusterka patrzeć. Zajebisty. Zajebiście się jedzie.
Ja przez mafię nie. Ale fajnie się gnało, tylko że no, niestety.
Mafia.
Dwa błędy.
No, jedno kółko więcej, Foczek, byś go miał.
No, to ja tak myślę. Chuj.
Ale chłopczysz się uratował. Przed Red Bullem.
Poszła mu chyba.
Nie wiem.
Haha, poszła mu opona. Co za pajac.
No to tym akcentem kończymy zwycięstwo. Nara, to Piotr ci nie odda, za daleko jesteś. Chociaż?
Nie, dojedzie.
Kurwa, szkoda. Szkoda, że w boksie zjebałem. Tam straciłem 5 sekund.
No.
No cóż, nice, nice EmPiDi.
No jo. Fart jak chuj, ale wygrałem. Jo, ale ja właśnie wolałem.
Na koniec.
No, a mi 45. Dlatego ja wolałem pojechać tak, a nie inaczej. Chociaż powinienem na czerwonych pojechać ostatni stint.
Mam 40%.
Ale chociaż jajca byli.
O, oponki wytrzymały.
Boże, znowu czwarty.
Dobra, to pozdrawiajcie wszystkich, bo koniec transmisji będzie.
Foczek, ale wiesz, że nieładnie szkalować, bo to słyszałem.
Ale co słyszałeś?
A,
No, że to za pajac.
No pajac, no.
Sorry, Hukciarz.
A co mam ci powiedzieć?
Ale fajna, podobała.
Znowu to samo robisz.